Ja. Nie. Kurwa, ja już leżę na podłodze.
O kurwa!
Ja sobie to na SMS-a ustawię.
O kurwa.
Ja sobie na SMS-a ten dźwięk ustawię.
Ej, bo ja się coś po podłodze tarzam.
Ja ledwo na siedzeniu już siedzę, nie?
A ja siedzę spokojnie.
Bo u mnie ojciec jest w spokoju, nie śmieje, nie?
Ale najlepsze jest to, że ja mam to wszystko na głośnikach. Dobra, przestań, bo się tu zaraz uduszę. Nie, ja muszę wyłączyć głośniki, bo się tu uduszę.
Ale jeszcze miał czas, żeby napisać HHH w grze. O.
Już cisza?
O.
Nie zaczynaj tematu.
Zamknij się.
Nie, kurwa.
Pain, a teraz tak cicho puszczę cię i zobaczcie jak... <laughs> Co za moment!
O kurwa, aż mnie przeraziło.
A ja zwróciłem tego kotleta w szklankę. Już się nie śmiej. Dobra, ZW.
Już się polał w gazie.
Tatra też.
Ja to buduję.
Microphone muted.
Myślałem, że się śmieje z nami.
Słucham was.
Microphone
Kurwa, nie mogę. Nie wyrabiam już, nie wyrabiam. 23 po, a zaczęliśmy za 5 ósma. Kurwa, jak pójdziesz dla kiermasza, to pierdolnie ze śmiechu.
Jak to liczę.
Kurwa, świński śmiech.
ZW, idę się wysikać, bo zaraz popuszczę <laughs> przez niego.
User joined your channel.
O, patrzcie, mamy kolejnego członka do śmiechu.
Ktoś przyszedł.
<coughs> Ten shockwave tylko echo robi.
O kur...
User left your channel.
Kurwa. Jaki pocisk.
Się krztuszę przez siebie.
ZW.
A się mi żyga zachciało. Już kurwa nie może.
Pain, świszczysz.
Jak ten kurwa z Da Vinci. Ten kurwa status.
Tam dusi zaraz. On się dusi.
Pain, ugryź serwetkę, to ci pomoże.
O kurwa.